Ciągły sen, zero ściem, w lolu play klikam. Piszę S, Q, Z, jazz w Kalifornii witam. Szesnastka napisana w samochodzie.
O. Gotowa? Chodź. Działa, teraz jest strasznie dużo. Tam są.
Gdzie?
Tam. Widzisz?
Nie.
Tam są.
A są, faktycznie.
Wow, ale fajnie! Serwo na skakanie.
Szczerze, wydaje mi się, że to jest jedno z piękniejszych miejsc, jakie widziałem w życiu.
Jedziemy dzisiaj z Kasią na wycieczkę. Będziemy szukać miejscówek z Californication, z takiego serialu, który ja bardzo lubię. A do dyspozycji dzisiaj mamy kolejne Camaro. Tylko tym razem to jest ZL1, słuchajcie, i ma 650 koni. Mój, a to Kasi. Parkuję sobie tutaj Camaro. A tutaj koło mnie jakaś śliczna dziewczyna. Zobaczcie, przyjechaliśmy sobie tutaj na burgerka z Heniem, z Danielem, a tam już czyhają na nasze kanapeczki.
Moi kochani, moi kochani, nie uwierzycie, co się stało. Poczciwy Krzychu, wspaniała osoba, zrobiła mi śniadanko, już ugryzłem i zjadłem jedno jajko i jeszcze leci mi soczek, no. Klasa gość. Dziewczyny, pisać do niego, bo kandydat na męża naprawdę porządny.
No
Wow! Amazing!
Patrzcie, delfiny, one istnieją!
Możesz otworzyć oczy.
O! Misiek.
A to jest mój.
Dinozaur?
Dinozarły.
A jaki to mój jest? A jaki to jest mój dinozaur?
Nie wiem. Sam możesz wymyślić mu imię.
O, pasują. Pasują.
No.
To... Ja bym takiego bardziej smoka bym powiedział niż
Nie, to są dinozarły.
Tak?
Tak.
Mamy misie teraz.
Wiewiórka amerykańska! Wiewiórka minikar...
Ja ostatnio miałem Camaro SS, ale wujas oczywiście nie próżnuje i wziął ZL1, żebym zazdrościł, dlatego wziął. Tak? Na pewno dlatego. Ale jest ładne, ma ładne dokładki, no i ma felgi takie 10 razy lepsze. Kurcze pieczone, idę do domu. No i nadeszła moja kolej, żeby się przejechać. Uch, ale to nawet niziutko siedzi. O, ta ZL1, o Jezus. Piękne, co?
Piękne.
No, piękna furka.
Zobaczymy, czy agresywnie się da jeździć.
Na pewno!
Open the
Kurczę, jak widzicie, jeszcze trochę mi zostało opuchnięte. W ogóle sytuacja śmieszna, bo jechałem sobie na desce i byłem taki mega skupiony, już podjeżdżam do przeszkody, już miałem robić trik zarąbisty i tu nagle poczułem jakieś ukłucie w środku w buzi. No i szybko palce wkładam do buzi i wyciągam. I wyciągnąłem tylko jakieś skrzydła, nie wiem, co to było. Nie mam pojęcia, co to było, ale strasznie kuło i nie chciało się wyrwać. No i dosłownie w jakieś 5 minut mega mi spuchło to wszystko. Miałem tak spuchnięte, że nie byłem w stanie mówić. No i nie pojeździłem też już więcej na desce w tym dniu, bo nie mogłem się skupić na jeździe. No, także wygląda dosyć śmiesznie. Mam nadzieję, że zejdzie jak najszybciej, bo czuję straszny dyskomfort.
Jakbym miał znieczulenie i wyrwanego zęba. Darmowy, szybki sposób na powiększanie ust. Dziewczyny, zgłaszajcie się do mnie. Znam na to sposób. No, a tak na serio, no to szkoda, szkoda wczorajszego dnia, bo miałem straszną zajawę. Łapałem tą zajawę chyba ze 3 dni, oglądałem skate video cały czas ze skateparków i pojechałem, chciałem wykręcić takie bangery, chciałem zrobić coś, czego jeszcze nigdy nie zrobiłem, no i nie mogłem. Będę musiał skoczyć za niedługo znowu. Mam nadzieję, że zdążę.
Siema, Instagram, przemawia do Was spuchnięty Krzysztof. Generalnie chciałem wam powiedzieć, że właśnie nagrałem odcineczek z ocenianiem waszych projektów, waszych samochodów, które wysłaliście mi. I mega, mega przyjemny odcineczek. Na początku trochę sztywniutko było, ale później jak się rozkręciłem, to było dobrze. No i ogólnie bardzo dużo wysłaliście mi wiadomości, do tego stopnia, że stwierdziłem, że podzielę sobie ten odcinek na dwie części. No bo po prostu w jednej bym tego wszystkiego nie zmieścił. I w ogóle myślę, że zrobię z tego jakąś fajną serię, bo fajne macie samochody, naprawdę było tam dużo samochodów, których nigdy w życiu nie widziałem, a tym bardziej, że one są jeszcze porobione, więc no mega fajnie, mega szacun. Wyczekujcie odcinka już w sobotę, no i tyle. Pozdro, trzymajcie się. Ej, w ogóle bardzo dużo dziewczyn pyta się mnie w DM-ach, jak powiększyć, jaki jest ten sposób na takie piękne powiększenie ust, darmowe i szybkie. Już wam mówię, już wam mówię. Nie wymaga to żadnego wkładu finansowego, no może poza zakupem kombinezonu pszczelarskiego. Musicie sobie zakupić taki kombinezon pszczelarski, zakładacie sobie cały, no i wycinacie sobie otwór tutaj na usta. Wiem, wiem, troszeczkę dziwnie to może wyglądać, ale nie przejmujcie się, to nie to, o czym myślicie. Wycinacie sobie tutaj otwór na usta i wchodzicie do ula z pszczołami. To wszystko. Bezcenna rada, nie musicie dziękować. Polecam się na przyszłość.
Dzień dobry, ja właśnie wstałam, popiłam sobie lemoniadkę, a na kanał Karola właśnie wleciał film z jachtu. To jest właśnie ten film, o którym wam mówiłam jakiś czas temu, że nagrywaliśmy coś do Karola i że się wzruszyłam. Zaraz wam tutaj wstawię jakieś relacje, które nagrałam podczas pobytu na tym jachcie. No, na tym filmie aż tyle tego nie widzę, ale serio, nie pamiętam, kiedy ostatnio miałam coś takiego, żebym się wzruszyła przez widok czegoś, ale po prostu jak zobaczyłam te delfiny i sobie pomyślałam, jakie to wszystko jest piękne tak naprawdę, że nigdy po prostu nie przyszło mi do głowy, że będę widzieć... Wow, <laughs> oblałam się. No, nigdy w życiu by mi nie przyszło do głowy, że będę widzieć tak piękne rzeczy i po prostu
Musiałam sobie nałożyć jakikolwiek filtr na twarz, bo nie wyglądam zbyt dobrze. Słuchajcie, właśnie wrzuciłam na swojego Instagrama post jako filmik. To jest filmik minutowy i on jest jakby z całego naszego wyjazdu na plażę konno, także jeżeli kogoś interesuje, jak to wyglądało, tak w skrócie, to Zapraszam na mój profil. Podłożyłam pod ten film piosenkę, która, uwaga, jest autorstwa chłopaka, który był naszym przewodnikiem na tym wyjeździe, także w ogóle mega sprawa, pokazał nam piosenkę, powiedział, że nagrywa też film i ja pomyślałam, że ta piosenka idealnie pasuje pod ten wyjazd i ją dodałam. Bardzo Wam dziękuję, bo widziałam, że jak tylko dodałam Instastory, to mnóstwo z Was pisało do mnie, że gratulują mi spełnienia marzenia, także bardzo Wam dziękuję.
Drugi sezon, miały być wakacje życia. COVID jednak szybko zmienił tu nasz sposób bycia. Ciągły sen, zero ściem, w lolu play klikam. Piszę S, Q, Z, jazz w Kalifornii witam. Szesnastka napisana w samochodzie. Lekarzy nie zostawiamy na lodzie. Wreszcie pomaganie jest tu w modzie. Typie wpłacaj siano, daję tobie podziec. Wasz ulubiony cukier tata w Polsce.